Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Do naprawy trafił magnetofon Technicsa RS-BX646. Magnetofon trapi kilka usterek, kilka problemów. Najpoważniejszy problem to jest taki, że magnetofon nie odtwarza i nie przewija. Po wciśnięciu przycisku play, tak jak widać, magnetofon po chwili się zatrzymuje. Taśma z lewej rolki jest odwijana, niestety nie jest nawijana na rolkę prawą. Także tu jest pierwszy problem. No i oczywiście również nie przewija. Słychać, że silnik podejmuje pracę, ale niestety nic się nie dzieje. Drugi problem to jest taki, że magnetofon myli funkcje. Czasami zamiast przewijania potrafi włączyć odtwarzanie, o tak jak teraz. I również mylą się inne funkcje. Właściciel zgłaszał problem, że ATC czasami nie chce wejść, nagrywanie i tak dalej, i tak dalej. Także troszkę zabawy z mikro switchami, z mikroprzełącznikami będzie. Trzeci problem to taki, że czasami magnetofon błędnie rozpoznaje taśmę. Włożona jest taśma zwykła żelazowa, magnetofon pokazuje taśmę chromową albo przeskakuje pomiędzy taśmą chromową a żelazową i nie potrafi prawidłowo ustalić, jaka jest taśma w magnetofonie. Magnetofon troszkę wyświetlacz zakurzony, ale to jest do doczyszczenia. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj jest taki wyświetlacz, jest przydymiony, jak ja to mówię, i będzie trzeba to wszystko doczyścić, ale to jest najmniejszy problem. Czwarty problem, przepraszam, jest taki, że w jednym z kanałów właściciel mówi, że słychać jakiś szum, przesłuch, przydźwięk, coś takiego, ale tym zajmiemy się na samym końcu. Nie pozostaje mi nic innego, jak zabrać się do pracy. Demontujemy magnetofon, rozbieramy, wyciągamy mechanizm. Zaczniemy od mechanizmu, zobaczymy, jaka jest przyczyna tego, że taśma raz, że nie chce się przewijać w jedną i w drugą stronę, a dwa, podczas odtwarzania, że taśma nie jest zwijana na prawą szpulkę. Także biorę się do pracy, demontujemy, rozbieramy i szukamy przyczyny. Zdjąłem górną obudowę i przyjrzałem się mechanizmowi, co może być nie tak. Pasek głównego napędu w miarę jeszcze się trzyma, ale co mi się rzuciło w oczy. Tu są dwie zębatki, jedna i tam druga jest głębiej, które powinny na siebie zachodzić. Włączę przewijanie. Jak widać, no teraz nie ten klawisz, sekunda.
I silnik obraca, ale niestety nie nachodzi na tą drugą zębatkę. Mam nadzieję, że ją widać. I stąd jest ten problem. Spróbujemy ją delikatnie pchnąć. To oczywiście jest tylko na chwilę poprawienie, bo to trzeba będzie rozebrać, bo ona jest prawdopodobnie pęknięta. I zobaczymy teraz. I ruszyło przewijanie. Przewijanie nam ruszyło. Odtwarzanie. Oczywiście magnetofon się pomylił, bo ja chciałem przewijanie w drugą stronę. I nam przewija. Czyli to jest przyczyna tego, że magnetofon nie przewijał w jedną, w drugą i nie odtwarzał. Te zębatki mają to do siebie, że kółko, to co jest na silniku zębate, prawdopodobnie pękło i zsunęło się z ośki silnika. To będzie trzeba poprawić. To samo miałem u siebie w RSBX, bo bodajże 727 albo w którymś z tych modeli i też był ten problem, także dlatego zwróciłem na to uwagę. Także temat przewijania odtwarzania mamy rozwiązany. Rozwiązaną przyczynę. Skutek będziemy usuwać za chwilę. Jeżeli chodzi o błąd rozpoznawania taśmy, do wyczyszczenia będą wszystkie te tutaj styki, tak aby prawdopodobnie są zaśniedziałe i stąd magnetofon ma problem z rozpoznawaniem rodzaju taśmy. Dobra, demontujemy mechanizm. Mam nadzieję, że było coś widać, co jest przyczyną jednego z problemów. Demontujemy mechanizm. Mechanizm zdemontowałem, ale jak widzę, będzie trzeba zdemontować też płytę główną, a po to, aby to wszystko tutaj wyczyścić, wymyć, przemyć, bo jest ukurzone, zabrudzone, brudne. I jeszcze jedną rzecz będę musiał tutaj poprawić. Tutaj w tym miejscu, gdzie są te cztery tranzystory, będę musiał wymyśleć jakieś dla nich chłodzenie, bo jak widać płyta tutaj jest dość mocno wygrzana, szczególnie tutaj przy tym tranzystorze i przy tym. Trzeba będzie im jakoś pomóc, tak aby się tak mocno nie grzały i żeby nie dogrzewały płyty głównej, ponieważ kiedyś w końcu coś się tutaj złego stanie. Ale to jest pieśń przyszłości.
Teraz zajmiemy się mechanizmem magnetofonu. Rozbierzemy, dostaniemy się do tej zębatki, która sprawia problemy. Wymienimy pasek. Pasek mam zakupiony. Przed chwilą go jeszcze miałem w ręce. O, tutaj jest. Pasek wymienimy jeden i drugi. Oraz wymienimy rolkę dociskową, ponieważ tamtą oglądałem i jest raczej w stanie takim sobie, ale to pokażę wszystko, jak będę ją miał wyjętą. No dobrze, silnik mam zdemontowany, zębatkę mam zdemontowaną. Mam nadzieję, że uda się pokazać pęknięcie, bo w dwóch miejscach jest zębatka pęknięta, ale tragedii nie ma. Wszystko jest do ogarnięcia. Sorry, że mam takie brudne łapy, ale o. Tu jest jedno pęknięcie. Tutaj. I tu jest drugie pęknięcie. Także po przeciwległych stronach zębatka jest popękana. Tutaj, o, na tej długości, tu jest jedno pęknięcie. Postaram się zrobić zdjęcia. To na zdjęciu będzie to lepiej widać. A tu jest drugie. Wracając do moich brudnych rąk, przepraszam za takie brudne ręce, ale wczoraj trochę powalczyliśmy z samochodem znajomego i jak do tej pory jeszcze mi się ich nie udało domyć, chociaż już jest lepiej. Mam pomysł na taki patent, jak robiłem patent ze stroikami do naszej rodzimej Unitry, gdzie naklejałem taką sprężynkę z druciku. Tu wykonałem podobną o odpowiedniej i właśnie mi uciekła. O odpowiedniej średnicy. Wymyjemy zębatkę w izopropanolu. Założymy tą sprężynkę z tego drucika. Ona dość ciasno wchodzi, nie będę jej teraz wciskał. Następnie tutaj delikatnie oblejemy kropelką, tak aby ją wzmocnić, aby dalej nie pękała. Można by było nic nie robić oczywiście, ale po jakimś czasie to popękałoby dalej i byłoby tylko gorzej. A tak mam nadzieję, że uda nam się zębatkę uratować. Także zaraz to wszystko ładnie wymyjemy IZO i zrobimy to wzmocnienie.
Zdemontowałem też paseczek. To jest pasek, który zdemontowałem z magnetofonu. Tu wyjmiemy pasek, który zakupiłem. O, pasek ten zakupiony mieści się w środku tego paska oryginalnego, także powinno być lepiej. Czy będzie trwalszy od tego, który był oryginalnie w magnetofonie? Wątpię. Niemniej jednak na pewno nie będzie gorzej. Także biorę się za naprawę zębatki, wklejam ją, montuję silniczek, czyszczę bieżnie po których biega pasek, czyli wyczyszczę koło zamachowe, wyczyszczę bieżnię tutaj od silnika, która jest bieżnię na tej rolce, która jest założona na silnik główny napędu. Jeszcze przyjrzę się, dlaczego tu jest takie ciemne i zobaczę, czy nie dałoby się wymienić tych amortyzatorów. Także biorę się do pracy i powoli, powoli temat posuwany jest do przodu. Został nam do wymiany jeszcze jeden paseczek. Paseczek, który napędza układ otwierania, chowania szuflady. Powinno to się robić wszystko wtedy lepiej, dokładniej. O. I temat gotowy. Także oba paski wymienione. Zobaczymy, jak to się wszystko będzie sprawować. Następny etap to wymiana rolki dociskowej. Tak, żeby to było coś widać. Roleczka, jak widać, się świeci. Także ją zdemontujemy. Można by ją próbować szlifować, ale ponieważ mamy zakupioną nową, zakładamy nową rolkę. Nie będziemy się z tym tutaj szczypać, zastanawiać i od razu wyczyścimy wałek kapstan, wałek przesuwu, a następnie po tym wszystkim, ponieważ używamy różnego rodzaju wkrętaków, dokonamy demagnetyzacji całego toru przesuwu taśmy i mechanizm powoli będzie mógł wracać do magnetofonu. Trochę to przykurzone, ale to oczywiście wszystko będzie wyczyszczone tak, jak powinno być. Biorę się za wymianę rolki. Zdemontowałem mikrostyki.
Z płytki, gdzie zamontowane są na mechanizmie. Jak widać, została płytka z nich ogołocona. Teraz trzeba je będzie delikatnie rozebrać, to znaczy zdjąć ten przeźroczysty plastik bardzo delikatnie. Tu są takie małe wypustki, takie małe ustalacze, które bardzo, bardzo lubią się złamać i potem niestety już ten plastik biały nie będzie się trzymał tak, jak powinien. Dlatego jest to operacja bardzo, bardzo precyzyjna i bardzo delikatna. Ale bez demontażu tego nie wyczyścimy w środku tych styków i nasza praca będzie bezsensowna. Do demontażu użyjemy takich szczypiec, które też nie gwarantują nam sukcesu, ale spróbować trzeba. No jak widać albo nie widać, chodzi mi o tutaj te wypustki. Jedna, druga. Udało się, że tutaj ocalały. Trzy sztuki bez problemu. W jednej niestety ułamałem, ale gdzieś mam takie switche. Coś dobierzemy i będzie ok. Styki wróciły na swoje miejsce, wyczyszczone, wyniuniane. Udało mi się znaleźć jeden taki sprawny, bez ułamanej tej szpileczki. Także wszystkie cztery, które zdemontowałem, wróciły na swoje miejsce sprawne z tymi plastikowymi pokrywkami. Prace nad mechanizmem praktycznie zakończone. Zostało mi tylko tutaj zamontować tę płytkę, ponieważ silnik musiał być odlutowany na czas prac i mechanizm mogę odłożyć na bok. Wymieniłem rolkę, wyczyściłem co mogłem wyczyścić. Mam nadzieję, że mechanizm będzie sprawny. Zaraz to przylutuję, zamontuję mechanizm do magnetofonu i sprawdzę, czy wszystko działa. Pierwszy etap prac, czyli prace mechaniczne zakończone. Niemniej jednak jeszcze jedną rzecz będę musiał zrobić jeszcze raz, a mianowicie rozbiorę mechanizm jeszcze raz, ponieważ postanowiłem tą zębatkę, którą kleiłem, wymienić, ponieważ są takie zębatki, o dziwo, dostępne na naszym lokalnym portalu aukcyjnym. Ktoś je dorabia, takie ładne, czerwone, i zamówiłem 3 sztuki tych zębatek. Zobaczymy, co one są warte. Ale myślę, że będzie ok.
Także jeżeli się sprawdzą, to tą zębatkę wymienię na nową, niepopękaną, niepoklejoną, tak aby to było jak najładniej, jak najlepiej, jak najschludniej. Magnetofon tymczasem gra, odtwarza, przewija, także nie ma problemu. Mylą mu się funkcje, ale to właśnie teraz zajmiemy się takimi tematami jak mikroswitche na tym panelu i na tym panelu. Ale mechanicznie jest ogarnięte, nie myli już rodzaju taśmy. Także wkładałem taśmy chromowe, metalowe, wszystko ładnie odczytuje, nie myli się, nie zmienia, nie jest niepewny, że tak powiem, w tym, co odczytał, tylko bez problemu wszystko działa. Otwieranie, zamykanie kieszeni działa moim zdaniem troszkę lepiej niż działało, także nie ma problemu. Do ustawienia pozostała mi jeszcze prędkość odczytu, bo mam wrażenie, że zmieniła się ta prędkość po wymianie paska, ale to dopiero będę ustawiał, jak przyjdzie ta nowa zębatka. Założę ją i dopiero wtedy wszystko od nowa poustawiam i coś tam jeszcze pokalibrujemy. Także to w tym odcinku byłoby wszystko. W następnym odcinku pokażę zdemontowany front panel, wymianę mikro włączników, mikrostyków, które odpowiadają za załączanie funkcji, bo, o przepraszam, na 90% to one są winne temu, że magnetofon myli funkcje. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Zapraszam jak zwykle do komentarzy i do uwag i do zobaczenia w następnym odcinku o naszym RSBX-ie.